Właśnie się pakujemy do Wietnamu. Jest prasowanie. Jest Prosecco, które dostałem z mojej kochanej firmy. Pozdrawiam, pozdrawiam. Ciepło dzisiaj było przy pożegnaniu. Znaczy ciepło na sercu. I co? Tu trzeba zrobić update, update pakowania. Ciąg dalszy. GoPro, czapeczki, bo wyprodukowaliśmy piękne zakola, więc trzeba mieć fajną czapkę na głowie. Pamiętajcie o tym. Pozdro zakolaki. A tutaj e, ładnie poskładane ubrania. Koszuleczki, Lewandowski, Polski, Brazylii. Moje letnie na imprezę, no i na Sylwestra coś do odkażenia. Żubróweczka. Tutaj też kamera, jakieś coś na trawienie. Co tu elektrolity, jakby sraczka. Tu! Dopadło, mam nadzieję, że nigdy nie dopadnie. Zdjęcia będziemy robić. Takie, które są, drukują się od razu, więc spoko opcja. No i teraz jest challenge, żeby to wszystko zmieścić tutaj. Zmieścić to tak, żeby to miało ręce i nogi, nie ważyło dziesięć tysięcy kilogramów. Bo przez pięć tygodni plecki będą boleć. No ale co zrobić, no co zrobić. Czego się nie zro-, czego się nie robi dla podróżowania, tak? Dla widoków i różnych takich przygód. Adventures, adventures. Dobra, pakuję się. Jeszcze muszę zaupdate'ować mój plecak, tak żeby jutro było dwunasty już gotowy.
Please do not walk across the bays. Do not walk down the side of the vehicle. These people in control.
Update. Jesteśmy na Heathrow, wyjechaliśmy, spakowani, więc teraz tylko iść i zrobić odprawę, a to będzie największe wyzwanie. To się nigdy nie robiło. Pozdro. Pani powiedziała, że nie ma problemu, że załatwimy, więc będzie odprawa. Będzie odprawa, no. Wymyśliłem coś lepszego niż Andrzej Duda. Wietnam casting. Chore, no to jest chore, no co zrobisz? Jebie mnie, ale nic nie poradzimy, no.
Prezydent idzie, casting, zapraszam na casting. Siema, siema, kurwa, jak żeś dotarł, co?
Kurwa, ja pierdolę. Ojej.
To fajnie, kurwa.
Od rana, panie.
Przygoda, co? Powiem ci, też miałem stres, ale trochę załatwiłem.
Zdrówko. Statek. Statek jest. Chiński. Duże, co?
Ale ma nie, jeden silnik, dwa.
Tak? Ale jakie?
Dobra, idziemy. Miłe panie właśnie nam dały, dały nam po piwku. Otwieramy, robimy test, test piwa, tak? A.
Zapach bursztynowy.
Ej, takie złe.
No nie, nawet z tą gumą.
Taki Carlsberg chyba, nie?
Co ty?
Nie, złe.
Zobacz tutaj kamerą.
Tylko...
To jest tej, tego producenta.
<laughs> Ja pier... Już pierwsze piwo już, już o planie.
Szkoda, kurczę.
Już. Kurwa, nie wierzę.
Zabierz ten kurwa sprzęt.
Cały mokry jestem. Jeszcze laptopa.
Żebym ja go nie polał.
Thank you.
Drugie danie mamy chow mein z chyba indykiem, jak się nie mylę, albo porkiem. Będzie dżemik, kulki owocowe. To jest prawdziwe masło, a nie. I croissancik. Sima mase. Właśnie przeprowadzamy czat grupowy o piłce nożnej, bo to jedyny temat, który został tu poruszony. Są oczywiście pozdrowienia ze Starych Jabłonek i Manchester It's Red. Zobaczymy, czy ktoś się tutaj nam zgłosi do konwersacji. To nasze ostatnie sekundy życia. Przewidywane jest <laughs> wielkie turbulencje i, i lądujemy bez kół. Fajnie się leciało, ogólnie obiad był <laughs> dobry i kawa, ale no, co poradzimy, nic nie poradzimy. No. Ładne słoneczko. Cywilizowany kraj, można sobie ciepłą wodę nadlać, a nie. Człowiek wylądował w Chinach i teraz trzeba się pozakrywać, żeby nas nie zamknęli. Ładnie tu, no. Bardzo ładnie. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej.
Tak widzisz, on się nie spoufalał, jest o wiele mniejszy.
Nice. Zawijasz.
Nie wiem.
Dole te pałeczki.
Nie, bo to trzeba, patrz, zobacz. Cyk, cyk, cyk i już.
Woda zawsze musi być pełna. Zawsze.
Good morning Wietnam, tak? Tak, tak, tak.
No, to takie coś było.
Good morning Wietnam.
Mhm.
Która godzina? Pierwsza trzydzieści. Niedziela. Boży dzień. Dobra, zabieram spierdalamy.
Nie, no to weź. No light.
Pokój sto trzy, trzecie piętro, okrą- okrągłe schody. Pani bardzo miła. Łóżko bardzo twarde, ale jeden minus, największy. Nie było karaluchów. I tych, i pluskwi. Liczyliśmy już na hardcore od samego rana. Ale to nadrobimy, nie?
Tak.
Witamy w Hanoi. Morning! Xin chào! Xin chào! Dawaj, idziemy, chodź. Nie, nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się. Nie zatrzymuj się. Nie zatrzymuj się. <laughs> No.
Babcia leci.
Szybka konwersacja z lokalnymi o SIM card. Zaangażowane było około pięć osób, więc pomoc dostarczona. No. Teraz idziemy sobie kupić karty, wymienić dwa dolary i będzie git. Musimy zrobić dwieście, to wtedy będzie najlepiej. Yes? Come on, come on.
Ok.
Wymieniamy właśnie karty w lokalnym sklepie. Za dwieście dongów, trzysta giga, to dobry deal. Chili. Chili. Właśnie jesteśmy u naszego kolegi Wietnamczyka i aktywujemy trzysta giga internetu, tak żeby starczyło. A Adam kupuje bułeczkę.
Co?
Bułeczkę kupujesz.
Gadasz coś do tego domu.
Tak.
Ok.
A, thank you
Thank you.
Ok, ok.
very much. Super.
Good job. Come on.
Kurde. Ka nie ma.
Co to jest?
Dobra, chuj. Thank you. Come on, come on. Thank you. What is your name? Your name? Mati. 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 U, u, u. Nie macie, zobacz. Właśnie jemy lokalne jedzenie i tutaj młody zdjęcie, poprosił zdjęcie z youtuberem. To pierwszy test, lokalne jedzenie właśnie spróbowane. Zobaczymy, co się stanie za trzy godziny. Za cztery. Ech, zobaczymy, czy przeżyjemy to.
Pierwszy. Po pierwszej wyszliśmy, no i do tej pory chodziliśmy, czyli pięć godzin. Zrobiliśmy trochę kroków. Ile zrobiliśmy kroków? Z piętnaście tysięcy.
Z dziesięć tysięcy?
Z dziesięć tysięcy bracie.
Tak lekko.
Ale jeszcze wychodzimy, nie? No, więcej. Zaraz zobaczę. Bo ja mam tu notatnik przecież. Telefon był miałem przy sobie. To zobaczę. dwanaście tysięcy sto dwadzieścia trzy.
Zawsze są dwa typy podróżujących. To jest jeden typ podróżującego, <laughs> a to jest,
O to nie, to, to jest twoje jeszcze. Poczekaj, to jest jeszcze twoje.
to jest drugi typ podróżującego. No takie życie, no.
Tu woda, zobaczcie, woda, nie? Woda.
Woda na oczyszczenie.
Woda, woda ogniska.
Krótki update, czyli Hanoi wieczorem. Zobaczymy, co się dzieje. Przejdziemy się, napijemy się lokalnego trunku, zjemy coś dobrego. No, więc mały urywek będzie z tego zaraz tu. Pum.
Dobra, jest. Jesteśmy na targu w Wietnamie i teraz się zastanawiam, po co ja tyle pieniędzy wydaję na tego Vinted w Anglii. Jak to wszystko jest, North Face, Patagonia, wszystko, wszystko, aż mnie oczy bolą. Patrzeć nie mogę, najeczki dla drillowców, Stussy też jest, wszystko jest. I po, można to kupić po dwadzieścia funtów fajną Patagonię, czy tam North Face'a, które w Anglii kosztują na Vinted minimum po osiem dych, po stówie, jak nie lepiej. Nic, tylko kontener brać i wysyłać, nie? Oczy bolą, jak człowiek patrzy na to. Dobra, chyba trzeba coś zjeść. Moje ulubione siedzenie. Zupka.
No nie,
Jedziemy z pryczką na <laughs> wycieczkę. Dawaj, dawaj. Come on, come on, come on.
Lecimy.
Powie jeszcze, a zapłaciliśmy od razu?
Może za róg. Nie.
No to chuj, mam w, w dupie jesteśmy. Za stówkę jedziemy sobie bryczką, bo już <laughs> trochę stare nogi są. Stówkę, czyli szesnaście złotych, no.
Zobaczymy jak długo.
No zobacz...
piętnaście sekund.
Zobaczymy, czy nas zeska- nie zeskamuje, czy zeskamuje, zobaczymy, no. Ale chciał dwieście od osoby, nie? To zeszedł z dwustu, z czterystu na stówę, nie? To na duży update, na, na bryczce.
Aż głupio się czuję.
Tak. Dobrze, ciao, pip, pip, koksiu. Trzeba jakiegoś drinka się napić, bo tak na sucho tu chodzić, to jeździć <laughs> strach, no.
Jeździ tą bryczką to głupio.
O kur...
Dobra, przeleciał.
to było, to było niezłe, nie? To jest nasz pierwszy dzień w sumie w Hanoi. Byliśmy się przejść, coś zjeść bardziej. Już było w sumie późno. W sumie żadnych atrakcji takich większych nie widzieliśmy, no ten targ, no. Ja wiem, że na Instagramie są takie piękne filmiki z Hanoi, ale to dopiero przed nami, to jest pierwszy odcinek, tak? My planujemy jechać we wtorek do Hadzian, Hadzian, wynająć motory. Ja mam prawo jazdy na A. Wiem, co o tym moi znajomi myślą, ale mam. Zostawmy to tajemnicą, nie? A tam jakieś roboty są. Idziemy tu.
No, więc polecam subskrybować i oglądać dalej. Może być bardzo ciekawie, bardzo, bardzo.